W co wyposażyć swoją jesienną apteczkę, żeby zniwelować ryzyko powszechnych dolegliwości sezonowych, osłabiona odporność, obniżone samopoczucie i zmęczenie, a także przesuszona i podrażniona skóra to jedne z najczęstszych uciążliwości towarzyszących tej porze roku. Jak im zapobiec? Zapoznajcie się z naszym jesiennym przewodnikiem. Iskial Max plus czosnek w formie kapsułek to suplement diety zawierający olej z wątroby rekina, ekstrakt z czosnku i witaminę D. Preparat ze względu na zawartość witaminy D trzy i czosnku pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu układu odpornościowego. Suplement diety My Best Protect w postaci mieszanki tranu z dorsza, oleju z wątroby rekina i ekstraktów roślinnych z tymianku, sosny, eukaliptusa, owoców bzu i nasion czarnuszki to prawdziwa bomba witaminowa na jesień. Witamina D trzy w jego składzie wspiera odporność. Suplement diety w formie kapsułek Multilac zawiera bakterie probiotyczne. Jest to szczególnie ważne między innymi w trakcie antybiotykoterapii, ale także przy wahaniach hormonalnych, w stanie przewlekłego stresu oraz przy obniżonej odporności w sezonie jesienno-zimowym. Preparat Humana BenLife Trisen Night Complex zawiera melatoninę pomocną w skróceniu czasu zasypiania oraz witaminy z grupy B, które wpływają na zmniejszenie uczucia zmęczenia i znużenia. Zdrowy sen jest kluczowy nie tylko dla utrzymania dobrej kondycji psychofizycznej, ale także wzmocnienia układu odpornościowego, co jest szczególnie ważne w sezonie jesiennym. Suplement diety A P O D trzy Max cztery tysiące jednostek to skoncentrowana dawka witaminy D, której wartość jest nieoceniona w budowaniu odporności. Witamina D pomaga także zachować dobrą kondycję zębów i kości. Lipoaktywny krem nawilżający Cetaphil to produkt polecany w jesiennej kosmetyczce dla każdego posiadacza wrażliwej i przesuszonej skóry. Witamina B trzy zawarta w składzie ma właściwości nawilżające, pantenol łagodzące. Wszystkie produkty z naszego jesiennego przewodnika znajdziecie na D O Z kropka P L.